Cześć, witajcie z tej strony Kevin sto cztery K. Dzisiaj chciałem wam króciutko powiedzieć o mojej mapie w Fall Guys. Mo- Jak macie Fall Guys, to możecie wpadać na mapę. Tu się wam teraz pojawia nad moją głową zdjęcie z jakby... Tutaj macie ten kodzik po prostu, no. Z, nie wiem, zapauzujcie filmik, zescreenujcie czy coś i wtedy można jakby... Możecie wy zagrać na tej mapie. Subskrybujcie kanał wraz z dzwoneczkiem, żeby czerwony przycisk subskrybuj był szary. Przycisk taki jak mam teraz na palcu. Jak widzicie. I ten przycisk idzie na dół. No i co? Widzimy się już w następnym odcinku, mi się wydaje. Następny odcinek to będzie Minecraft i z gościem, z którym... A wiecie co? No ostatnio często o nim wam mówiłem. Niektórzy wiedzą pewnie już, o kogo chodzi. No to co, widzimy się już na odcinku z Minecrafta. Nara.